Demontaż alternatora Ford C-Max jeden sześć diesel dwa tysiące dziesiąty rok. Ściągamy klemę. Zrzucamy pasek wielorowkowy. Tutaj mamy napinacz. Tutaj ściągamy te dwa węże od intercoolera. Te baranki. Węże zdjęte. Odkręcamy tutaj przewód i tam kostkę od alternatora. Tu jest przewód, tu jest kostka. Tu przewody odpięte. Kostka odpięta jest na tej zasadzie. I odkręcamy napinacz, ponieważ jedna śruba do alternatora jest pod nim ukryta. Tutaj jest na trzy śrubki przykręcone. Dobra, napinacz zdemontowany. I teraz mamy tak, z tego co widzę, tutaj dwie śruby i jedna jest tu tak bardzo źle umiejscowiona, ale jakimś kluczem się tu podejdzie raczej. O, bo ona trzyma ten uchwyt. No i da tą śrubę, da radę tą śrubę tak odkręcić zwykłym kluczem, tylko trzeba się troszkę pomęczyć. Dobra, alternator mam odkręcony. Tu, tu są dwie śruby i z tyłu są dwie śruby. Jedna ta, do której ciężko dojść, i druga tam na dole, jeszcze ciężej do niej dojść. Ona jest równolegle do tej u góry i tam przeszkadza pompa klimy. Jest ruch kluczem dosłownie tyle i robiłem to w ten sposób. Troszkę takim wygiętym, centymetr czy tam ile, potem takim zwykłym, tylko w tą stronę, bo w tą już nie podszedł. W tą stronę zakładałem. No nie wiem, ze dwa obroty tej śruby się robi i ona zostaje, ta śruba, nie trzeba jej, nie trzeba ich wy-, wyciągać, wykręcać, tylko tak. O, tą dolną jeszcze muszę popuścić, nie, chociaż wyszła. Dobra. I mamy alternator na wierzchu. O. I już, już jest nasz. No, trzeba tu nim pokręcić i on wyjdzie. I teraz myślimy, którędy go wyciągnąć górą. O, i te tylne śruby zostają. One są na zasadzie, że rozpierają te tulejki. Je potem wkręcamy i ono tu będzie trzymać. No i ta śruba była tu i z tej strony to było. I jak widać, tu przeszkadza mocowanie D P F-a, tam przeszkadza pompa klimy. No ale da się to zrobić. Tylko mówię takim. Na szesnaście to jest. W tą stronę i potem tym w tą stronę. I tutaj odkręcę cały ten zespół. Tutaj odchylę przewody paliwowe. Odkręcę to. Tu jest śruba, która trzyma do, do głowicy. Tu jest jeszcze od spodu jedna śruba. Gdzie ona jest? Co trzyma O, tu jest ta trzynastka i to całe będę chciał odchylić do góry. Dobra, no i tu przepustnica razem z tym wężem tutaj schodzi z opaski. Tu są dwie śrubki, tu jest jedna, odchylamy na bok. Teraz rozkręcamy tutaj, wyciągamy tego króćca. No i wyciągamy alternator. Dobra. I alternator chwytamy sobie tędy. Powolutku, powolutku, żeby nic nie połamać. I mamy alternator na wierzchu. No i już mamy nowy alternator. I to jest ta śruba dolna. I tak jak mówiłem, ona zostaje. Ją wystarczy troszkę poluzować i to przechodzi przez ten otwór. I tu nie wiem, wystarczyło, zrobiłem kilka ruchów kluczem, czyli obrót śruby, może dwa obroty i to wyszło. Nie trzeba tego nie wiadomo ile wykręcać. Tak, żeby po prostu opór i potem jak skręcamy, to ta tulejka się rozszerzy. Dobra, to wkładamy. No i montujemy go, składamy wszystko z powrotem. Dobra, alternator już zamontowany. Tak jak mówiłem, trzeba dwo, dwa rodzaje kluczy użyć, żeby tą dolną śrubę odkręcić. Tylko ten wygięty nie może być, tylko ten wygięty klucz nie może być za bardzo wygięty jak ten, musi być tak delikatnie, bo jak jest tak wygięty, to też nie podejdzie tam, bo zawadza o ten uchwyt D P F-u tak jakby. No i tak jak mówiłem, trzeba zmieniać. Najpierw tym, potem tym, tylko w ten sposób, nie w ten. I powolutku, tam jeden obrót, dwa śruby, no i tak jak pokazywałem wcześniej. No i teraz składamy resztę i gotowe. Zakładamy pasek, odpalamy samochód. No i wszystko zrobione, samochód odpalony, ładuje ładnie. Tutaj, tak jak mówiłem, te dwie śrubki trzeba odkręcić, tu opaskę i to schodzi, ale to myślę, że sobie już każdy poradzi. Najgorsza była ta śruba tam od dołu.